Dzień dobry. Dziś mamy do uruchomienia akumulator firmy Exide wykonany w technologii A G M. Rozpakowujemy. Akumulator jest zabezpieczony taką czerwoną yy, naklejką, żeby się do środka nie dostawało powietrze. Odrywamy. Mamy tutaj takie dziurki z przebijakami, które służą do przebicia otworów w pojemniku z elektrolitem. Pojemnik z elektrolitem znajduje się w zestawie. Należy go otworzyć. To jest zatyczka, którą usuwamy. Ta zatyczka służy do tego, żeby później akumulator zamknąć. W tej chwili tutaj jest zaślepione folią aluminiową. Nie przebijamy tego, tylko umieszczamy w akumulatorze. Dosyć mocno i energicznie naciskamy, żeby folia przez przebijaki została przerwana. Elektrolit zaczyna spływać. Czasem się zdarza, że nie chce spłynąć, więc przy pomocy jakiegoś szpikulca robimy maleńkie dziurki w każdym segmencie tego pojemnika oddzielnie, gdyż one nie są połączone. Małe dziurki dlatego, żeby ten elektrolit zbyt szybko nie spłynął, bo nie zdąży wsiąkać i zacznie nam kipieć, wypływać. Więc to wszystko musi w swoim czasie się odbyć. Powolutku. Spływa, tu widać z boku. Spłynęło, delikatnie wyciągamy. Patrzymy, czy coś jeszcze spłynie. Nie, już jest puste. Ten pojemnik jest do wyrzucenia ostrożnie, żeby nie pokapało, bo będzie dziura w bawełnianych spodniach. Słychać w tej chwili, jak gazuje. Nie powinno się tego zamykać przez minimum pół godziny, a najlepiej dwie godziny. Po tym czasie, ponieważ akumulator jest sucho ładowany, jest gotowy do eksploatacji. W tej chwili akumulator już będzie posiadał napięcie. Zaraz zmierzymy, pokażemy.
dwanaście, dwanaście, przepraszam, bo odwrotnie jest ustawiony telefon, dwanaście pięćdziesiąt dwa. Śrubki w zestawie przykręcamy, żeby się nie zgubiła, bo tego typu nakrętkę ciężko później znaleźć, a sześciokątną nie bardzo się nadaje do tego, bo się obraca i ciężko zakręcić. Tak jak mówiłem, tego się nie powinno zamykać przez minimum pół godziny. Dla celów poglądowych zamknę, żeby było widać, jak to się robi. Mocno wciskamy. O. I tak jak tu jest napisane, do not open, czyli nie otwierać. Ten akumulator po pół godzinie cały elektrolit jest, wsiąka w płytę, w separator i nie ma go w postaci płynnej. Można ten akumulator przechylać, nic z niego nie wypłynie. Dziękuję.